No hej, dzień dobry, tu Sherlock i wiecie, czego nie było na kanale? Specjalnego odcinka Loży Szyderców z okazji przekroczenia 330 subów. Przez zamieszanie z kompem posypał się też grafik, ale skoro wszystko powoli wraca do normy, pora puścić wesoły balonik i wznieść toast lampką taniego czerwonego wina. Ubieram więc swój ulubiony krawat z lisiej kity i zapraszam was na autostradę, bo to, co dzisiaj zobaczycie, to zbyt wielkie brzemię, bym nosił je samotnie. Z racji posiadania celnego kija staję liskiem w przestrzale z widokiem na wszystko i czekam. W meczu z trzema lekkimi na stronę spodziewam się znakomitej gry na wizję, tym bardziej, że moje lekkie rozstawiły się po całej mapie tak szeroko, jak tylko się da. Ale jak widzimy, przeciwne lekkie były kompletnie odmiennego zdania i skoncentrowały swoje kręgi wizji na jednym otwartym punkcie, skąd mogą być rypani na pyrę przez dowolną kombinację czołgów drużyny zielonej. Działo nie zawodzi, smaruję damaszkiem bułkę z chlebem i zjadam sobie ze smakiem, patrząc, jak wynik spotkania ustala się na 3-1, ledwo po minucie meczu. Na horyzoncie po kostki zanurzone w wodzie pojawia się przyczajony tygrys i w jego przypadku możemy być pewni, że brykania dzisiaj nie będzie, bo jakby się zastanowić, wróg bez czołgów lekkich nie jest w stanie za bardzo zagrozić nam swoją wizją. Pojawia się przeciwny T-43, który najwyraźniej wybrał się z kolegami na rzeczkę karmić kaczki. Koledzy gdzieś mu poszli, kaczek też nie widać, więc żeby nie miał daleko wracać, wyślemy go prościutko do garażu. Zerkamy teraz na zegarek, na wynik i ponownie na zegarek. Wychodzi nam na to, że mamy obecnie 5-4, a nie minęła nawet druga minuta meczu, co bezbłędnie obrazuje skalę odmurzenia, którego można było zaznać w tym spotkaniu. Tak naprawdę to można by pewnie to wszystko rozrysować i wytłumaczyć, kto kiedy popełnił błąd, ale wydaje mi się, że byłby to dwugodzinny esej, a przecież w zasadzie dopiero dojechaliśmy na początkową pozycję. Nie spodziewam się jednak wielu atrakcji, więc relokacja, dostawiam swojego pionka do miasta, bo zgodnie z informacjami zawartymi na minimapie jest tutaj kilka nic po niej do wyjaśnienia. Wchodzimy w Hellcata razem z drzwiami, blokujemy się na najbardziej potężnej poręczy świata i gnamy do przodu, bo czas to damaszek, a lisek chytrusek damaszkiem dzielić się nie lubi. Poza tym WOT to przecież strzelanka i damage ma się zgadzać. Zaliczamy karnego Rudolfa w anus sojusznika i deczko oszołomiony wbijamy na zakładową imprezę na żwirownię. Ciężkie Polaki ostro dają w palnik, zagryzając golonką. 45 TP zmiękła jednak kluska i zaliczył zgona. Co do pana, panie 50 TP, masz pan bardzo ładną brzozę, ale pańska premka to chyba jakaś lipa.
Zegarek tyka, wybiły 3 minuty, wynik 9-5. Jakimś cudem moim sojusznikom na północnej części mapy nie jest jednak do śmiechu, mimo że przeciwnik nie posiada już wizji i czołgów lekkich, drużyna zielona ciągle zbiera w gałę w tamtej części mapy. No cóż, nie jestem w stanie być wszędzie, ale nawet w tak absurdalnym i bezsensownym meczu z odrobiną wprawy można sobie ustawić wszystkich w kolejkę do łamania na kolanie. 10-6 i lecimy z jęzorem na wierzchu i gazem wduszonym na amen, by spróbować wziąć jeszcze coś dla siebie z tego spotkania. Na razie 6 fragów na koncie, więc ostatecznie może być ładnie, ale sami zobaczycie, jak ten cyrk się dalej potoczy. No, Unlocku chyba pierwsze pudło tego meczu. Zły omen, bo zamiast fałki ustrzeliłem ptakom z drzewa karmnik. Buzia w podkówkę i lecimy dalej, bo jak widać z mapki wróg wyczyścił doszczętnie gały na północy, a całe w zasadzie siły naszej drużyny jadą na pałę do przodu, każdy żądny odrobiny damaszku. A jest to coś, na co lisek nie może sobie pozwolić, wszak wszystkie kury w kurniku to własność lisa, a nie gospodarza, który ich dogląda. No cóż, przynajmniej zazwyczaj tak właśnie jest, bo jak widzieliście z miniaturki filmu, lisek nie naje się tym razem dosyta i ósma kura ciągle będzie mi zabierana dosłownie sprzed nosa. I mam nadzieję, że styl, w jakim będzie się to działo, wywoła u was serdeczny uśmiech, bo dla mnie mecze jak ten są, jakby to powiedzieć, zbyt mocno intelektualnie smutne. No ale nie jest źle, 7 fragów i jeszcze dwie okazje. Niestety lisek nie trafia po raz drugi i nie załadują mi już maszyny losującej tuby na tyle szybko. Została więc wrogom wyłącznie osamotniona, śmierdząca, przebrzydła, głupia świnka. Świnka ucieka, lisek goni, lisek nie trafia, Hellcat wychodzi na prowadzenie, lis rusza w pościg na sygnale, Su zaprasza do zdobycia medalu braci w ramionach, świnka za siedmioma górami, zaproszenie przyjęte i po tej rundce zabieram Su na chatę. Hellcat penetruje, jednak już teraz świnka kwiczy, mamo, mamo. I Hellcat ginie w objęciach świnki, która się zesrała. Super, dzięki Hellcat, jesteś wybitnie koleżeńskim Hellcatem. Nie to, że trochę się jednak napracowałem w tym meczu i byłoby miłym gestem na odstąpienie jednak rzadkiego medalu pana Waltersa, co smuci jednak maksymalnie i ostatecznie. To były jedyne obrażenia, które czerwony Hellcat był w stanie wykonać w tym meczu. No dosłownie, czy ty to widzisz? Bo ręce to mi opadają na niższe piętro, dosłownie do piwnicy. Mam nadzieję, że to marne widowisko wam się podobało i może nawet nauczyliście się czegoś nowego. Na dziś to tyle. Dzięki, że wpadacie do Sherlocka, bo to sprawia, że prowadzenie kanału to miła odskocznia. Macham do was smutny ręką z piwnicy. Bawcie się ładnie i pa.